Dzień dobry Państwu. Miło mi gościć w Państwa domach. Pragnę przedstawić film, film dokumentalny pod tytułem Nieznana i znana, czyli historia kościoła parafialnego w Ujeździe pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła. Przedstawię się Państwu. Nazywam się Dariusz Ciapa, jestem historykiem regionalnym. No i prawdę powiedziawszy, badam ziemię ujazdowską. Staram się zrobić to najlepiej jak mogę. Mam nadzieję, że ten film to przybliży. Jestem również prezesem Stowarzyszenia Miłośników Ujazdu, które zajmuje się kulturą, tradycją, regionalizmem ogólnie. Film będzie dotyczył dwóch aspektów bardzo ważnych: sakrum i profanum. Sakrum to świętość, profanum z języka łacińskiego przed świątynią, albo inaczej to, co ludzkie. By jednak mówić o tym wspaniałym zabytku, o którym wiemy, że teoretycznie pochodził z tysiąc sześćset trzynastego roku, muszę sięgnąć w bardzo odległe czasy. Czasy, o których możemy powiedzieć początki państwa polskiego, bardzo możliwe, czyli nasze miasto, Ujazd, o którym tutaj również będę wzmiankował. W tysiąc sto pięćdziesiątym piątym roku w buli papieskiej Hadriana czwartego jest informacja o włościach biskupstwa wrocławskiego i jego poddanych. Mamy rok tysiąc sto pięćdziesiąty piąty. Przecież to są czasy krótko po rozbiciu dzielnicowym. Bolesław Krzywousty, Władysław Wygnaniec tu na Śląsku. I mamy ten Ujazd. Skąd on się tam znalazł? Przecież lokacja miasta nastąpiła osiemdziesiąt lat później. Otóż właśnie musiała istnieć osada. Osada już o wielkim znaczeniu dla biskupstwa. Dobra biskupie przecież to były. Ale żeby stało się to formalne, należało to zrobić w sposób prawny. I dopiero w roku tysiąc dwieście dwudziestym drugim książę opolski Kazimierz pierwszy przekazuje dobra ujazdowskie we władanie biskupstwa wrocławskiego, którym rządzi wtedy biskup Wawrzyniec. W kolejnym roku, tysiąc dwieście dwudziestym trzecim, następuje lokacja miasta. Bardzo, bardzo ważne wydarzenie. Jedno z pierwszych na ziemiach polskich. No, biskup Wawrzyniec miał do tego rękę.
Wyznaczono granice miasta, miejsce targowe, które my potocznie nazywamy rynkiem, a wójtem Ujazdu zostaje Walter z Nysy. W dokumencie, który jest we Wrocławiu podpisany, są spisane jego prawa, obowiązki wobec ludności i wszystko, co jest istotne w tamtym czasie. I tutaj należy poszukać początków tych kontaktów bezpośrednich z biskupstwem. Otóż Ujazd staje się letnią rezydencją albo rezydencją biskupów, którzy tutaj przyjeżdżają, spisują ważne dokumenty, rezydują w pobliskim zamku. Kiedyś to warowna baszta, donżon otoczona fosami, murami obronnymi, wałami. Wyjątkowe miejsce. Oczywiście dla wygody potem przebudowano, stworzono dom biskupi. No, powiedzielibyśmy, taka rezydencja już bardziej mieszkalna. Rozbudowywano i biskupi wrocławscy mieli tutaj wpływ na całą ziemię ujazdowską do roku tysiąc pięćset dwudziestego czwartego, kiedy z powodów przypuszczalnie finansowych oddali miasto we władanie obecnemu wtedy wójtowi. Był to Mikołaj Dluchomil, z rodu czeskiego, pochodzący z Bierawy, a ród Dluchomilów przybył w piętnastym wieku na ziemię opolską, Śląsk, z Czech. Ktoś by pomyślał, co tu Czesi robią. No ale trzeba pamiętać, że historia kołem się toczy. W roku tysiąc trzysta trzydziestym piątym przecież król Kazimierz Wielki oddał Śląsk Czechom, więc nie ma tu w tym nic dziwnego, że Czesi mogą tutaj rezydować. On staje się pierwszym prywatnym właścicielem dóbr ujazdowskich. Po nim następują kolejni. Biskupstwo traci na znaczeniu, ale Ujazd w naszym mniemaniu, takim lokalnym, nie stracił nic. Wprost przeciwnie, dalej się rozwijał, ale historia Kościoła, o której tu będę starał się powiedzieć, i nie tylko ja, bo również ksiądz proboszcz parafii ujazdowskiej Zygfryd Flak opowie o tym sakrum, o Kościele wewnątrz. A ja poprowadzę Państwa o tym, co profanum, jak wcześniej powiedziałem, czyli tym, co sprawiło, że dowiedzieliśmy się znacznie więcej o badaniach naukowych, odkryciach, sensacjach naukowych. No chyba dlatego ten film tworzymy. Za chwileczkę przejdziemy bliżej kościoła, pokażemy jego otoczenie i zmiany, które na przestrzeni wieków następowały. Przed wejściem do kościoła Stoi czeski święty Jan Nepomucen, a właściwie Jan z Nepomuk, takiej miejscowości w Czechach. Święty żył w czternastym wieku, a jego kult rozpowszechniony jest szczególnie w tej części Europy. Powiedzielibyśmy na Śląsku, Czechach, południowych Niemczech i w Austrii. O dziwo, jest to święty jezuitów, a zarazem patron chroniący przed powodzią, a jednocześnie suszami. Niekiedy zdarza się, że widzimy go na mostach, jak na moście Karola w Pradze. My mamy tego samego Jana Nepomucena w Ujeździe. Nie Praga, ale też miasto. Przy schodach wiodących do kościoła stoi krzyż misyjny. Krzyż, który teraz niedawno został odnowiony, pochodzi z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Natomiast naprzeciwko drzwi wejściowych przepiękna piaskowa figura wykonana przez Johanna Melchiora Esterreicha w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym roku. Wybitny rzeźbiarz, a przedstawia Józefa z Dzieciątkiem. Dzieło sztuki architektonicznej, rzeźbiarskiej. Jedna z figur tego wspaniałego artysty stoi na rynku w Raciborzu. Warta uwagi. W południowej części kościoła, w centralnej części widzimy kaplicę południową, ale do niej dobudowana jest nowa zakrystia. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku podjęto trud wykonania nowej zakrystii, stara nie spełniała już tych wymogów. A kilka lat później, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, dobudowano jedno przęsło do nawy głównej. Przesunięto prezbiterium i tym samym kościół stał się troszeczkę dłuższy i wydaje się bardziej okazały. W roku tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym na wysokości transeptu do kaplicy północnej dobudowano kruchtę, czyli takie przejście do kościoła. Teraz będziemy wchodzili w ciekawe miejsce. Wejście, które jest na chór kościelny, ale nas bardziej będzie interesowało to, co znacznie wyżej, czyli dzwonnica. Piękne schody i zaczynamy naszą wędrówkę w górę. Ja zaznaczę, że kościół ma trzydzieści trzy metry. Taki wiek Chrystusowy. Taka analogia. Tu już mamy całkiem inny pogłos. Idziemy po starych schodach dębowych. Piękne. Słyszałem, że mają podlegać renowacji. No nie wiem. Niekiedy warto zachować to, co jest. Ale zobaczymy. Pójdziemy, pójdziemy powoluteńku do góry, będziemy się pieli. Znajdujemy się w dzwonnicy, wieży północnej.
Za mną piękny dzwon robi wrażenie. Ale pamiętajmy, czasy się zmieniają, elektronika wchodzi w życie. Dzwony są używane, ale nie wszystkie. Ten akurat nie. Natomiast przejdziemy na drugą stronę, gdzie znajduje się miejsce, tak zwane serce kościoła, tego, który słychać. Tutaj widzimy fantastyczną część wieży południowej. Od południowej strony naszego miasta jest bogatsza. Zobaczcie, mamy tutaj kilka dzwonów. Wspaniale się prezentują. Takie mroczne pomieszczenie. Wygląda jak z jakichś filmów, wiecie, horrorów czy tym podobnych. Z perspektywy tarasu, który znajduje się na pierwszej kondygnacji zamku, widzimy bardzo dobrze wieżę. Północną wieżę kościelną. I tutaj jest taka ciekawostka. Fragment, gdzie znajduje się otwór okienny z taką żaluzją drewnianą. Jest to fragment, gdzie kiedyś zna-, znajdowały się nadbudowane drewniane wieże. W siedemnastym wieku, trudno powiedzieć kiedy, między rokiem tysiąc sześćset trzynastym a tysiąc sześćset sześćdziesiątym najprawdopodobniej powstały i funkcjonowały do roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. W tym też roku dobudowano dwa te fragmenty zwieńczenia górnych szpiczastych wież wybudowanych w stylu neogotyckim. One funkcjonują po dzień dzisiejszy. Wyglądają jak całość.